No, jak do domu rodzinnego. <laughs> To są początki już tak dosyć odległe, ale jednak ciągle.
Renata Przemyk miała zaledwie pięćdziesiąt dziewięć lat, kiedy los nagle postawił ją przed najcięższą próbą. Przez całe życie była artystką, której głos rozpoznawało tysiące ludzi w Polsce i poza jej granicami. Jej piosenki towarzyszyły fanom w chwilach radości, bólu, nadziei. Nigdy jednak nikt nie przypuszczał, że jej własne życie zamieni się w historię o walce. Walkę o każdy dzień, o każdy oddech, o każdą chwilę spędzoną z tymi, których kochała. Dom Renaty przez lata tętnił życiem i melodią. Były tam instrumenty, które stały w kątach, fotografie z koncertów, złote i platynowe płyty zawieszone na ścianach. Jeszcze kilka lat wcześniej odbywały się w nim próby z zespołem, nagrania, spotkania towarzyskie pełne śmiechu i rozmów o sztuce. A teraz cisza. Czasem tylko przełamana dźwiękiem cięższego oddechu, szelestem przewracanych kartek książki albo szeptem męża, który siedział u jej boku. Cisza ta miała inny wymiar. Nie była spokojem, ale napięciem. Była przypomnieniem, że każdy dzień może być ostatni w tej walce. Pierwsze pogłoski o chorobie pojawiły się wśród fanów dużo wcześniej. Jedni mówili, że odwołane koncerty to tylko zmęczenie. Inni podejrzewali coś poważniejszego. Dopiero słowa męża Renaty, wypowiedziane drżącym głosem przed dziennikarzami, rozwiały wszelkie wątpliwości. Tak, Renata jest chora. Walczy każdego dnia. A ja jestem przy niej i wierzę, że uda się jej wyjść z tego cienia. Głos mu się załamał, a łzy popłynęły po policzkach. To nie były łzy artystycznej pozy czy wyuczonych gestów. To były łzy mężczyzny, który patrzył, jak ukochana kobieta gaśnie na jego oczach, a on nie potrafił nic zrobić poza trzymaniem jej dłoni. Wieść obiegła kraj błyskawicznie. Fani, którzy przez lata śpiewali razem z nią, zaczęli wysyłać setki listów. Na adres domu przychodziły kartki pełne życzeń powrotu do zdrowia, wspomnień i modlitw. Twoja muzyka uratowała mnie w najtrudniejszych chwilach. Teraz chciałabym, byś poczuła, że nie jesteś sama, pisała jedna z fanek. Renata nie zawsze miała siłę, by czytać te listy, ale mąż robił to za nią. Czytał je głośno, trzymając jej rękę. Czasem wtedy uśmiechała się lekko, a w jej oczach pojawiała się łza wzruszenia. To były momenty, w których na nowo czuła sens swojej twórczości. Renata nigdy nie goniła za bogactwem materialnym. Jej prawdziwym majątkiem były wspomnienia. Na półkach w jej domu stały stare zeszyty z zapisanymi pierwszymi tekstami piosenek, fotografie z czasów, gdy jeździła autostopem na festiwale, drobiazgi przywiezione z podróży, muszla z nadmorza, bransoletka od fanki, drewniana figurka z bazaru w Budapeszcie. Każdy przedmiot miał swoją historię. Każdy był fragmentem mozaiki, która tworzyła jej życie. Teraz, gdy choroba odbierała jej siły, to właśnie te małe pamiątki były jak skarby, które przypominały o drodze, jaką przeszła.
Największym skarbem Renaty był jednak jej mąż. Był przy niej zawsze. W chwilach triumfu i w momentach zwątpienia. Nigdy nie pozwolił, by poczuła się samotna. Siadał przy jej łóżku i mówił: Pamiętasz, jak po pierwszym koncercie wracaliśmy pieszo przez pół miasta, bo nie mieliśmy na taksówkę? Śmialiśmy się wtedy jak dzieci. Te wspomnienia były jak lekarstwo. Były dowodem, że życie, nawet trudne i pełne bólu, jest warte każdego wysiłku, jeśli obok jest ktoś, kto kocha naprawdę. Chociaż lekarze nie dawali wielu powodów do optymizmu, Renata wciąż miała w sobie wolę życia. Nie chciała poddać się bez walki. Każdy dzień był dla niej kolejnym krokiem, czasem małym, czasem bolesnym, ale zawsze krokiem do przodu. Jej historia nie była już historią gwiazdy sceny. Stała się historią kobiety, która mimo choroby, mimo cierpienia, wciąż potrafiła dawać innym nadzieję. Renata przyszła na świat w małym miasteczku na południu Polski. Dzieciństwo miało smak chleba pieczonego przez matkę i zapach jabłek z ogrodu, który rósł za starym domem dziadków. Jej ojciec był człowiekiem prostym, pracował w warsztacie stolarskim, a jego dłonie zawsze pachniały drewnem. Matka natomiast kochała książki, czytała córce wiersze i stare powieści, wierząc, że słowa mają moc kształtowania duszy. Mała Renata często biegała boso po trawie, śpiewając wymyślone melodie do wiatru i chmur. Nikt wtedy nie przypuszczał, że ten dziecięcy śpiew stanie się kiedyś jej znakiem rozpoznawczym. W wieku dziesięciu lat dostała od wuja małą gitarę. Była stara, z kilkoma rysami, ale dla niej stała się najcenniejszym skarbem. Uczyła się grać sama, próbując, myląc się, powtarzając te same akordy godzinami. Jej palce bolały, ale serce rosło. W szkolnych akademiach zawsze zgłaszała się do śpiewania. Nauczycielka muzyki powtarzała: Renata, ty masz głos, który potrafi dotknąć serca. Nie zmarnuj tego daru. Kiedy miała siedemnaście lat, pojechała autostopem na pierwszy festiwal studencki. Pamiętała zimne noce w namiocie, zapach dymu z ogniska i rozmowy z młodymi ludźmi, którzy marzyli o sztuce, wolności i podróżach. To właśnie tam po raz pierwszy stanęła na prawdziwej scenie. Publiczność była niewielka, ale kiedy zaśpiewała, zapadła cisza. Jej głos miał w sobie coś surowego, prawdziwego, jakby mówił: tak, życie jest trudne, ale warto je przeżyć całym sercem. Lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte przyniosły jej pierwsze sukcesy. Koncertowała po całej Polsce, sceny bywały różne. Raz były to sale pełne świateł, innym razem małe kluby, pachnące piwem i dymem papierosowym. Wszędzie jednak była publiczność, która słuchała w ciszy. Renata nigdy nie była typem gwiazdy, która goniła za fleszami aparatów. Interesowała ją prawda, ta, którą można przekazać w piosence.
Na jednym z koncertów poznała jego, mężczyznę, który później stał się jej mężem. Nie było fajerwerków, raczej cicha rozmowa przy herbacie w hotelowym lobby. On słuchał jej uważnie, zadawał pytania nie o scenę, ale o życie, o marzenia. Z czasem ich więź rosła. Razem podróżowali, razem przeżywali sukcesy i porażki. On zawsze był jej najwierniejszym słuchaczem i krytykiem. Dom Renaty wypełniały nie tyle drogocenne przedmioty, ile pamiątki, stare bilety z koncertów, fotografie z fanami, zapiski w zeszytach. Każda kartka, każdy drobiazg był częścią jej historii. Na półkach stały książki, od tomików poezji po filozoficzne eseje. Na ścianach wisiały obrazy przyjaciół artystów, w ogrodzie kwitły róże, które sadziła sama, mówiąc, że muzyka potrzebuje ciszy kwiatów, by brzmieć pełniej. Kiedy miała pięćdziesiąt dziewięć lat, nadszedł moment, którego nikt się nie spodziewał. Choroba przyszła cicho, najpierw jako zmęczenie, którego nie potrafiła wytłumaczyć. Potem ból, który nie pozwalał jej spać. Diagnoza była jak grom z jasnego nieba. Ona, zawsze silna, nagle stanęła w obliczu własnej kruchości. Świat dowiedział się o jej stanie dopiero wtedy, gdy mąż ze łzami w oczach powiedział dziennikarzom: tak, Renata jest chora, walczy każdego dnia, a ja wierzę, że wygra, bo nigdy się nie poddawała. Był to moment, w którym wielu ludzi zrozumiało, że za artystką stoją nie tylko piosenki, ale i człowiek z krwi i kości. Do domu zaczęły napływać listy. Fani pisali o tym, jak jej muzyka ratowała ich w chwilach rozpaczy. Jeden chłopak wyznał, że to dzięki jej piosence nie odebrał sobie życia. Starsza kobieta napisała, że głos Renaty przypominał jej o młodości i pierwszej miłości. Te słowa były jak niewidzialne skrzydła, które unosiły ją ponad cierpienie. Dom, w którym kiedyś rozbrzmiewała muzyka, teraz tonął w ciszy. A jednak w tej ciszy było coś niezwykłego. Było w niej bicie serca, oddech, ciepło dłoni ukochanej osoby. Renata patrzyła w okno, gdzie za każdym razem zachód słońca malował niebo na czerwono i złoto. To jest moje światło, mówiła cicho. Każdy dzień był dla niej walką, ale i zwycięstwem. Zwycięstwem była każda minuta spędzona z rodziną, każdy uśmiech, każde wspomnienie opowiedziane przez męża. Pamiętasz, jak w górach zgubiliśmy się w lesie i śmialiśmy się, że nigdy stamtąd nie wyjdziemy? Pytał, ona uśmiechała się, a w jej oczach pojawiała się iskra. Renata zaczęła spisywać w zeszytach swoje myśli. Pisała nie tylko dla siebie, ale i dla innych, dla tych, którzy kiedyś będą chcieli zrozumieć, kim była naprawdę. Pisała o muzyce, o miłości, o sensie cierpienia. Życie to nie aplauz ani nagrody. Życie to dotyk dłoni, zapach poranka i świadomość, że ktoś przy tobie jest, kiedy milkną wszystkie dźwięki. Renata Przemyk przyszła na świat w małym miasteczku, gdzie powietrze pachniało świeżo skoszoną trawą, a dźwięk dzwonów kościelnych niósł się echem po pagórkach. Był ranek wczesnego lata, a słońce jeszcze nieśmiałe zaglądało przez okno starego domu, w którym na świat przyszła dziewczynka. Wokół panowała cisza. Jedynie szum drzew i odgłos kroków akuszerki świadczyły, że to zwyczajny, a zarazem niezwykły dzień. Rodzina, w której się urodziła, była pełna ciepła, choć niebogata w rzeczy materialne. Jej ojciec Andrzej był stolarzem, człowiekiem o dłoniach spracowanych, ale zawsze gotowych, by stworzyć coś pięknego. Pachniał drewnem, żywicą i dymem z warsztatu, gdzie spędzał większość dni. Matka, Zofia, miała delikatną duszę i zamiłowanie do poezji. Wieczorami siadała przy lampie naftowej i czytała dzieciom wiersze. Dom Renaty tętnił życiem. Starszy brat Marek był nieco łobuzerski, ale zawsze gotów obronić siostrę przed dziećmi z sąsiedztwa. Siostra Helena, spokojna i cierpliwa, potrafiła godzinami tłumaczyć Renacie szkolne zadania, a w wolnych chwilach zaplatała jej warkocze. W kuchni unosił się zapach chleba pieczonego przez babcię Mariannę, a dziadek Władysław przy kominku opowiadał historie z dawnych lat. Czasem tak dramatyczne, że Renata drżała, a czasem tak zabawne, że nie mogła powstrzymać śmiechu. Pierwsze wspomnienia Renaty to muzyka. Nie były to koncerty ani płyty, to były dźwięki codzienności, skrzypienie podłogi, stukot młotka ojca, śmiech rodzeństwa, śpiew ptaków za oknem. Kiedy matka nuciła kolendy, Renata starała się powtarzać melodię. Miała wtedy zaledwie kilka lat, ale już czuła, że muzyka to język, którym potrafi mówić lepiej niż słowami. Każde lato przynosiło nowe przygody. Cała rodzina wyruszała nad rzekę, niosąc ze sobą kosze pełne jedzenia. Tam, na kocu rozłożonym na trawie, jedli chleb, sery i jabłka, a potem kąpali się w wodzie. Renata jako najmłodsza często marudziła, że jest jej zimno, ale zawsze pierwsza wskakiwała do rzeki. Po takich dniach wracali do domu zmęczeni, z policzkami czerwonymi od słońca i sercami pełnymi radości. Rodzinne święta były wydarzeniem wyjątkowym. W Boże Narodzenie dom rozbrzmiewał kolendami, a na stole pojawiały się potrawy przygotowane wspólnie. Barszcz, pierogi, makowiec. Renata czekała najbardziej na moment, gdy ojciec brał gitarę i zaczynał grać. Wtedy wszyscy śpiewali. Marek fałszował, Helena śpiewała cicho, matka prowadziła melodię, a Renata chłonęła każdy dźwięk, ucząc się, że muzyka to przede wszystkim bycie razem.
Z czasem zaczęły pojawiać się trudniejsze chwile. Choroba babci sprawiła, że dom wypełnił się troską i ciszą. Renata spędzała z nią długie godziny, trzymając ją za rękę i słuchając szeptanych opowieści o dawnych czasach. To właśnie wtedy dziewczynka zrozumiała, że rodzina to nie tylko wspólna radość, ale też wspólne cierpienie. Kiedy Renata dorosła, opuściła dom, by uczyć się i śpiewać, ale zawsze wracała do rodziny. Rodzice kibicowali jej z całych sił, choć tęsknili. W listach matka pisała: pamiętaj, że dom zawsze na ciebie czeka. Renata czytała te słowa w hotelowych pokojach, w pociągach, w garderobach i zawsze czuła, że ma dokąd wracać. W dorosłym życiu założyła własną rodzinę. Jej mąż był człowiekiem spokojnym, wspierającym, wierzącym w jej talent. Razem stworzyli dom, w którym muzyka znów była obecna, tym razem w wykonaniu Renaty. Gdy urodziła się ich córka, Renata czuła, że historia zatoczyła krąg. Śpiewała jej kołysanki, tak jak kiedyś śpiewała matka jej. Z biegiem lat rodzina stała się dla niej azylem. Scena dawała blask, oklaski i podróże, ale to dom dawał ciszę, ciepło i poczucie sensu. Każda filiżanka herbaty wypita z mężem, każdy rysunek córki przyczepiony do lodówki, każdy telefon od siostry. To były drobne szczegóły, które tworzyły jej szczęście. A potem przyszła choroba. Niespodziewana, brutalna, odbierająca siły. Renata walczyła, a rodzina była przy niej. Mąż nie opuszczał jej ani na krok, trzymał za rękę, czytał listy od fanów, przypominał wspólne wspomnienia. Córka, teraz już dorosła, gotowała jej ulubione zupy i przynosiła książki, które razem omawiały. Brat i siostra przyjeżdżali, by choć na chwilę odciążyć męża i dać Renacie poczucie, że nie jest sama. Dom, w którym kiedyś rozbrzmiewała muzyka, teraz wypełniała cisza. Ale to była cisza pełna miłości, taka, w której każde westchnienie, każdy dotyk, każde spojrzenie miało znaczenie. Historia Renaty nie jest więc tylko opowieścią o artystce. To przede wszystkim saga o rodzinie, o miłości, która trwa mimo prób, o więziach, które nie zrywają się nawet w obliczu cierpienia, o nadziei, która pozwala patrzeć w przyszłość, nawet gdy teraźniejszość jest trudna. Renata przyszła na świat w małym miasteczku, w domu pachnącym chlebem i drewnem. Ojciec, stolarz z zamiłowania, uczył ją słuchać rytmu młotka i piły, twierdził, że w każdym dźwięku kryje się muzyka. Matka, poetka w sercu, czytała jej wiersze, zasypiając przy świetle lampy. Już wtedy w duszy dziewczynki rodził się świat pełen melodii. Rodzina żyła skromnie, ale każdy przedmiot w domu miał wartość większą niż złoto. Stary fortepian na strychu, kuferek z haftowanymi obrusami babci, książki z zakładkami zrobionymi z listów miłosnych – wszystko to budowało atmosferę domu, w którym sztuka i pamięć splatały się w jedno.
Renata dorastała w świecie, gdzie praca i marzenia mieszały się ze sobą. Miała brata, który zawsze bronił jej w szkole, i siostrę, która śpiewała razem z nią do snu. Ich dom pełen był śmiechu, ale i ciszy, tej, która przychodziła, gdy ojciec wracał zmęczony, a matka siadała przy stole z niepokojem w oczach. Pierwszą gitarę dostała od wujka. Instrument stary, ze strunami, które wymagały cierpliwości. Ćwiczyła godzinami, aż palce krwawiły, ale w oczach miała błysk. Wiedziała, że muzyka jest jej drogą. Kiedy wyszła na scenę po raz pierwszy, publiczność była mała, lecz bijące serca ludzi zgromadzonych tam napełniły ją odwagą. Po koncercie dostała w prezencie bukiet polnych kwiatów, najpiękniejszy, jaki kiedykolwiek widziała. Z czasem jej głos zaczął brzmieć w coraz większych salach, lecz choć świat oferował jej blask reflektorów, w sercu zawsze wracała do skromnego domu, do rodziny, do zapachu chleba i ciszy wieczorów. Spotkała jego człowieka, który rozumiał ciszę między nutami. Razem budowali dom nie z marmuru, lecz z chwil spędzonych przy herbacie, rozmów trwających do świtu i spacerów w deszczu. Małżeństwo nie było tylko związkiem, było partnerstwem, gdzie każde spojrzenie miało znaczenie, a każde dotknięcie było obietnicą. Narodziny dziecka były jak nowa melodia. Mała dziewczynka stała się centrum wszechświata Renaty. Każdy rysunek przyklejony na lodówce był skarbem, każda zabawka odłożona na półkę symbolem miłości. Dom wypełniały nie tylko meble i obrazy, ale też niewidzialne skarby. Wspólne święta, zapach pierników, rozmowy o przyszłości. Nagle przyszła choroba. Cisza wypełniła dom, a każdy oddech stał się ciężarem i darem jednocześnie. Mąż trzymał jej dłoń, przypominając historię z przeszłości, czytał listy od fanów, opowiadał o nadziei. Ludzie z całego kraju pisali, że jej piosenki ocaliły im życie. Listy spływały jak deszcz, a każde słowo było niczym perła dodająca sił. Renata zaczęła spisywać wspomnienia. Każda strona była jak szuflada pełna skarbów. Pierwszy koncert, pierwsze marzenie, pierwszy pocałunek, pierwszy płacz dziecka. Wiedziała, że prawdziwy majątek to nie złoto, lecz miłość, wspomnienia i pieśni, które zostają z ludźmi na zawsze. Miała zaledwie piętnaście lat, gdy po raz pierwszy stanęła na scenie w szkolnej sali gimnastycznej. Nikt wtedy nie przypuszczał, że ta niepozorna dziewczyna o jasnych oczach i głosie, który mógł jednocześnie łamać i składać serca, stanie się w przyszłości jedną z najbardziej rozpoznawalnych artystek w Polsce. Renata dorastała w niewielkim miasteczku, gdzie życie płynęło wolno, a każdy znał każdego. Jej dom stał przy cichej ulicy wysadzanej lipami, które latem pachniały miodem, a zimą pokrywały się białym puchem. Ojciec, Andrzej, był stolarzem, człowiekiem milczącym, ale pełnym ciepła. Matka, Zofia, uczyła języka polskiego w miejscowej szkole.
To od niej Renata odziedziczyła miłość do literatury, do słowa, które później stało się rdzeniem jej twórczości. Wieczorami, gdy inni zasypiali, Renata siadała przy oknie i pisała. Najpierw krótkie wiersze o samotności i marzeniach, potem fragmenty piosenek. Nie miała jeszcze odwagi nazwać ich twórczością, ale w jej sercu rodziło się coś, co miało wybuchnąć jak wulkan. Była jesień, deszcz bębnił o dach, gdy napisała pierwsze wersy piosenki, która miała stać się jej znakiem rozpoznawczym. Tekst powstał na kartce wyrwanej z zeszytu, litery były nierówne, ale słowa płynęły jak rzeka. To nie jest zwykła piosenka, Bonzie pomyślała. To rozmowa z samą sobą. Kilka dni później odważyła się zaśpiewać ją przed przyjaciółką. Ela zamilkła, a potem rozpłakała się, jakby usłyszała własne myśli w głosie Renaty. To był moment, w którym artystka zrozumiała, że jej muzyka ma moc dotykania innych. Pierwszy koncert był skromny, mała scena, publiczność złożona z sąsiadów i znajomych. Ale kiedy Renata zaśpiewała, zapadła cisza. Jej głos niósł się po sali, odbijał od ścian i wracał, wypełniając serca obecnych czymś, czego nie potrafili nazwać. Ktoś nagrał występ na stary magnetofon kasetowy i taśma krążyła z rąk do rąk. Wkrótce usłyszeli ją ludzie z miasta, potem z całego kraju. Renata zaczęła podróżować. Małe kluby, potem większe sale koncertowe, aż wreszcie wielkie sceny festiwalowe. Zawsze jednak pamiętała tamten jesienny wieczór, gdy narodziła się piosenka, która otworzyła jej drzwi do świata. Ale sława ma swoją cenę. Renata coraz częściej czuła samotność. Bywało, że po koncercie wracała do hotelowego pokoju i zasypiała z gitarą w ramionach, zamiast w objęciach ukochanego. Telefony, wywiady, oczekiwania – wszystko to przygniatało jej duszę. Bywały momenty, kiedy chciała zniknąć, porzucić scenę, uciec w ciszę, jednak zawsze powtarzała sobie: śpiewam nie tylko dla siebie, śpiewam dla tych, którzy w moich słowach odnajdują swoje życie. Kiedy miała pięćdziesiąt dziewięć lat, los wystawił ją na próbę. Niespodziewana choroba wtargnęła w jej codzienność jak burza. Nagle scena, światła, oklaski, wszystko to stało się odległe. Najważniejsze było przetrwać kolejny dzień, kolejny oddech. Jej mąż siedział przy łóżku, ściskał jej dłoń i płakał. Nigdy wcześniej nie widziała go tak złamanego, a jednocześnie tak silnego. On był jej podporą, ona jego światem. Fani wysyłali listy, kwiaty, modlitwy. Niektórzy jechali setki kilometrów, by zapalić świeczkę przed jej domem. Muzyka Renaty stała się dla nich lekarstwem. Teraz oni chcieli być lekarstwem dla niej.
Renata nawet w najcięższych chwilach powtarzała: piosenka jest wieczna, ja mogę odejść, ale ona zostanie. I rzeczywiście, jej utwory żyją dalej, śpiewane przez młodych, słuchane przez starszych, nucone w chwilach szczęścia i w chwilach bólu. Stały się częścią zbiorowej pamięci, mostem między pokoleniami. Historia Renaty to nie tylko opowieść o artystce, to historia o sile słowa i muzyki, o miłości, która trwa mimo burz, o człowieku, który z oddechu potrafił stworzyć pieśń. I choć życie bywa kruche, choć choroba może odebrać siły, to są rzeczy, które nigdy nie gasną. Głos, który raz dotknął serca, zostaje tam na zawsze.